Siad. Czekaj, zostaw. Łapa. Łapa. Siad. Łapa. Dobry pies. Łapa. Super. Dobry pies. Leżeć? Nie. Siad. Pies. Głos. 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 Nie. Głos. Dobry pies. Siad. Siad. Leżeć. Leżeć. Umiesz leżeć? Siad. Nie. Cii. Dobry pies. Leżeć. Nie umiesz leżeć. Ale już poproś. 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 Nie, poproś. Poproś. Tak. Poproś. No ale ty skaczesz. Siad. Poproś. Dobry pies. No chodź tu. Chodź. Dobry pies. Idziemy. Chodź tutaj. Chodź. Chodź tutaj. No chodź do mnie. Siad. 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 Nie. Siad. Dobry pies.